Dobra, proszę się przedstawić.
Mateusz Narkiewicz.
Władysław Kałdziński.
Dlaczego bierze pan udział w tej sztafecie?
No u mnie to już jest rodzinna tradycja, jeżdżę już 11 rok wraz z córką. Mój teść zawsze był organizatorem jako członek Akcji Katolickiej, więc jest już to jakby nasza tradycja. No i próbujemy podtrzymać ten płomień imprezy, która się odbywa cyklicznie w tym roku ze względu na tą sytuację wyjątkową. Miała się zupełnie już nie odbyć, natomiast no, jakimiś wspólnymi siłami zorganizowaliśmy to wszystko i no, jedziemy z naszymi intencjami o to, żeby się wszystko w tym naszym świecie zmieniło na lepsze.
Dlaczego to jest ważne dla pana?
Ja już, można powiedzieć, uczestniczę we wszystkich. Od samego początku, już nie pamiętam nawet ile, ponad 15 razy. I po prostu byłem więźniem tego systemu komunistycznego, za który Jerzy Popiełuszko oddał życie. Druga sprawa, urodził się w tym samym roku co ja. I tak czuję to powinność, że powinienem do jego grobu co roku jeździć. I nasza grupa jest taka czterech wspaniałych, zebrało się. Chcę podziękować przy okazji wojewodzie, wspomógł nas, dał nam busa, także w jedną stronę jedziemy samochodem, jak będą jakieś tam być może, liczymy, że wszyscy dojedziemy do celu, nie będziemy potrzebować, żeby korzystać z tego, ale zabezpieczenie techniczne też mamy. Wojewoda nam, Bóg zapłać wojewodzie za to, że nam wyposażył w pojazd techniczny i możemy, liczymy, że dojdziemy i pomodlimy się u grobu Popiełuszki, żeby nam wspomógł w tej Polsce i na całym świecie, w tej epidemii, żeby nas ominęła i zakończyła się jak najszybciej. Dziękuję.
Dziękuję. A chciałam jeszcze dopytać o to, jak to będzie wyglądało, bo sztafeta, to jak to się tutaj odbędzie?
Sztafeta na początku nazywała się w ten sposób z tego względu, że były grupy biegaczy, byli niepełnosprawni, natomiast już od kilku lat jeździmy tylko w grupach rowerzystów. Najczęściej było tak, że zmieniały się osoby, które jechały, nie dawały rady. W tym dzisiejszym składzie akurat jedzie taka mocna ekipa, która zawsze jechała od początku do końca. No, będziemy po prostu jechać tak jak co roku, wytrwale, nie będziemy się zmieniać, więc jakby już sztafetą w tym przypadku jest tylko to, że podtrzymujemy tą tradycję i jedziemy, żeby odbyła się ta impreza jak co roku.
Nie było więcej chętnych?
Dziękuję bardzo.
Może i było, natomiast tutaj ze względu na problemy organizacyjne, no niestety jedziemy tylko w takim okrojonym składzie.
Krótko, bo
Pan...
Tadeusz Mikułan.
Który raz pan jedzie?
Jadę po raz 10. No
A z jakąś konkretną intencją?
jadę po to, żeby uczcić narodziny księdza Popiełuszki, który był również patronem Solidarności. Również w celu uczczenia 40. rocznicy podpisania porozumień sierpniowych.
A ma pan jakąś własną, prywatną intencję?
Mam też własną, prywatną intencję, <laughs> ponieważ w rodzinie nie najlepiej się dzieje, syn jest chory, zachorował i to dosyć. Także każdy z nas ma na pewno swoją jakąś intencję.
Oczywiście.
No.
I jeszcze raz proszę imię, nazwisko.
Tadeusz Mikułan.
Dziękuję.
Dziękuję również.
idziemy.
Władzy pro.
W lewej, w prawej, głosowanie Jerzego. Dziękujemy. Pani Bożeno, parę słów na drogę.
I jeszcze takie zdjęcie przy rowerach. No.
Tak. Ale drogę mam.
Wsiadacie, jedziecie, no.
A to nie wiem.
No to zapraszamy wszystkich na zdjęcia.
To on mnie słońce prowadzi.
Zenku, co? Chodź do wspólnego zdjęcia. No.
To znaczy co, wszyscy?
Tylko poleciał po swój rower.
Nie, ja tutaj będę zamykał peleton.
Panie Józku! Panie Józku, prosimy do nas.
Tak, panie Józku, pan też jest członkiem ekipy.
Tak. I to ważnym.
Oby i wiatr dobrze wiał w plecy.
Dla tych, co najdzielniejsi i najbardziej wytrwali. Pan Bóg daje piękną pogodę. Ufamy, że cała droga będzie tam wam sprzyjała, bo idea jest szczytna, mimo warunków, które są w tym roku trudne. Jednak prośmy Boga o błogosławieństwo dla wszystkich, dla was i dla wszystkich, którzy zmierzają z różnych miejsc do grobu księdza Jerzego Popiełuszki. Polećmy ich opiece Maryi. Dzisiaj odpust także w Gietrzwałdzie. Niech Pani Gietrzwałdzka także was prowadzi. Wszystkich pielgrzymów Obejmijmy wspólną modlitwą. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pan z wami. Niech was strzeże, chroni i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Szczęść Boże wszystkim pielgrzymom rowerowym, pieszym, tym, którzy tam udają się do grobu. Tak. Wszyscy w drodze jesteśmy, ale szczególnie tym do Warszawy. Wszystkiego dobrego, dziękujemy serdecznie. Dziękuję. Ja wracam do swojej pielgrzymki.
Ty z kierowcą tam uzupełnisz wszystko.
Słuchaj, jak będziesz jechał? Gdzie my cię po drodze spotkamy?
Nie.
Dobra, dobra. Dajemy to wtedy
Bożena, popatrz. Chodź, popatrz. Wirusek, hop.
Tak? I to uczyni maseczki, bo to moja szczęśliwa maseczka.
I siedzi.
Panie Józef, pan się uśmiechnie trochę.
Już!
O.
Włodek jeszcze na rower gdzieś a już się rozbiera.
No właśnie, właśnie.
No to z Bogiem w drogę.
Którą godzinę mamy?
Ale macie to szybko.
O której mówiliśmy?
Właśnie Do samochodu.
Mateusz, prowadź.
No, ja tam podchodzę do samochodu.
Zapomniałem. Że przyjmie nas, tak? Gdzie są moje okulary?